O, na razie.
Dzień dobry. Witamy Państwa bardzo serdecznie, jak co tydzień. Mamy dzisiaj i jutro taki szczególny dzień. 30 grudnia i 31 grudnia to są takie dni, kiedy większość ludzi robi sobie podsumowanie. Co mi w tym roku wyszło, a co mi nie wyszło. Taki rachunek zysków i strat wraz z planem, co zmienić w przyszłym roku. Ale ja, kochani, jak zawsze, jak co tydzień, chcę was zachęcić do tego, żebyście w swoich rozważaniach poszli o krok dalej. Żebyście nie zatrzymywali się tylko i wyłącznie na bilansie tego roku, co przyniósł, a czego nie przyniósł. Ale żebyście szczerze, w otwartości swoich serc spojrzeli na swoje życie, zobaczyli, jak ono wygląda. Czy jesteście bezpieczni, czy czujecie się bezpieczni, czy jesteście szczęśliwi, czy wiecie, po co żyjecie, czy wiecie, o co w tym życiu chodzi. Zadajcie sobie te pytania, czy przypadkiem każdy dzień zmieniają się tylko cyferki, zmieniają się tylko liczby 2000, 2010, 15, 20, 23, a teraz 24, nie jest tą samą gonitwą za wiatrem, tą samą gonitwą za króliczkiem, którego nie da się dogonić. Zmieniają się tylko okoliczności zewnętrzne, zmienia się pogoda, przybywa człowiekowi trochę zmarszczek, ale wszystko jest takie samo. Bo my dzisiaj, tak jak powiedziałem, jak co tydzień, jesteśmy po to, aby wskazać wam odpowiedzi na większość tych pytań i wskazać wam drogę. Ale zanim to powiem, chwilę opowiem o sobie. Ja nazywam się Michał Korgol, mam teraz 44, w zasadzie już niedługo 45 lat i przez większą część mojego życia, przez 33 lata, moje życie właśnie tak wyglądało. Zmieniał się rok, zmieniały się liczby, miałem nowe postanowienia, co chcę osiągnąć, co chcę mieć, co chcę kupić, nowe plany i cały czas gdzieś z tyłu głowy ten lęk.
Co przyniesie jutrzejszy dzień? Co to będzie? Co będzie w pracy? Co będzie w biznesie? Co będzie z moimi pieniędzmi? Czy będzie wojna? I tak dalej, i tak dalej. Tych pytań była masa, ale spychałem je jak większość ludzi. Wydawało mi się, że skoro jestem człowiekiem dobrze sytuowanym, bo takim byłem, jestem prawnikiem z wykształcenia, byłem współwłaścicielem 200-osobowej kancelarii prawniczej w Warszawie. Skoro mam, myślałem sobie wtedy, piękny dom, nowe samochody, kilka razy w roku jeżdżę na zagraniczne wakacje, to znaczy, że pochwyciłem w tym życiu. Ale tak naprawdę oszukiwałem sam siebie, bo wracałem do domu często wieczorem, bez względu na to, czy miałem dużo pieniędzy, czy miałem bardzo dużo pieniędzy, i odczuwałem tą samą pustkę. To same pytania, które przed chwilą wam zadawałem, co będzie jutro i o co w tym wszystkim chodzi, przychodziły do mnie każdego dnia. I teraz my ludzie jesteśmy mistrzami świata w tym, aby spychać te pytania gdzieś daleko. Jedni mówią, to jest nieważne. Ważne jest to, żeby się pięknie ubrać 31 grudnia i sobie ten ciężki rok odpracować fajną tutaj zabawą sylwestrową. A co? Zaszaleję, wydam parę tysi, pójdę w dobre miejsce, jestem gość. Inni z kolei uciekają przed tymi pytaniami, pijąc alkohol, biorąc narkotyki. Inni uciekają w hobby, a jeszcze inni w zupełnie różne sposoby. Natomiast warto stanąć w końcu w takim miejscu bilansu i zadać sobie pytanie, po co ja się urodziłem? Po co ja się urodziłam? O co w tym życiu chodzi? Czy to tak ma wyglądać? We mnie te pytania były przez te 33 lata, ale próbowałem je zasypać pieniędzmi, że skoro mam kasę, to znaczy, że jest okej. I w pewnym momencie mojego życia usłyszałem tak jak wy teraz mnie, nas tutaj, spotkałem w moim życiu zawodowym dwie osoby, które powiedziały mi: Michał, nie ma znaczenia, ile masz pieniędzy. Nie ma znaczenia, co tam zbudowałeś, nie ma znaczenia, jaką masz opinię wśród innych ludzi. Znaczenie ma to, że Jezus umarł za twoje grzechy. Ja mówię, no weź, moja pierwsza reakcja. XXI wiek, nowe technologie, wszystko pod dostatkiem. Swój sukces zawdzięczam mojej głowie i moim rękom. A wy mi mówicie, że jakiś Jezus? W ogóle miałem taki wizerunek Boga, jak większość ludzi w tym kraju, że jest to dziadek z długą, siwą brodą, który gdzieś tam sobie siedzi na jakiejś chmurce i tylko czyha na nasz błąd. Czyha na jakikolwiek mój błąd, aby mnie surowo ukarać. Słyszałem to zawsze. Na lekcjach religii, w kościele. Uważaj, uważaj, bo Bóg cię tutaj ukarze. Więc Nie było zgody w moim życiu na coś takiego. Kompletnie nie przystawało to do mnie. Jaki to był związek z moim życiem? Człowieka, który gdzieś tam się przebija, jak każdy z drugiej strony chce być szczęśliwy, bezpieczny i zaakceptowany, no ale gdzieś tam walczy, aby się przebić na tej ziemi. Gdzie był ten Bóg, sobie myślałem. Ale oni powiedzieli mi: Michał, to nie jest nie tylko to, że Jezus umarł za twoje grzechy, ale jeszcze musisz wiedzieć, że możesz mieć z Nim stałą relację tutaj na ziemi. Ja mówię, no nie, to już jest trochę za dużo. Ja rozumiem, że ktoś sobie wybrał książkę, tak? Jedni sobie wybrali taką książkę, inni sobie wybrali inną książkę, ale jak można mieć relację z kimś, kogo do tej pory widywałem tylko jako podobizny, nie wiem, na łańcuszkach, jakichś tam zdjęć, które ludzie po kolędzie dostali i sobie tam nosili w portfelach. Jak można mieć osobistą relację? Jak to jest możliwe? Ale pamiętam, obserwowałem tych ludzi. Obserwowałem, jak oni żyją i co w ich życiu się dzieje. Wiedziałem, że są to stabilne osoby. Wiedziałem, że po ludzku tak naprawdę nie mam im niczego do zarzucenia, ale męczyły mnie te rzeczy, o których mówili. Pamiętam, wracałem do mojej żony, która jest tutaj ze mną, wielokrotnie jak jeździliśmy gdzieś razem na biznesowe spotkania i mówiłem, wiesz, znowu mnie indoktrynowali. Ale prawda była taka, że podświadomie wiedziałem, że nie znam Boga, że w ogóle nie wiem, czy On istnieje. Odpowiadam politycznie, poprawnie, w zależności kto mnie pyta. I trochę przerażała mnie świadomość, że co, jeśli tak naprawdę ja go nie znam, a on jest. Byłem w stanie usiąść przy stole z każdym człowiekiem, rozmawiać o polityce, ekonomii, o gospodarce, o wpływach międzynarodowych, wewnętrznych. Byłem takim komentatorem, ale nie wiedziałem, czy Bóg jest. I coraz bardziej zaczęło mnie to zastanawiać. Mówię, muszę to sprawdzić. Muszę sprawdzić to, czy rzeczywiście ten Bóg jest. I pamiętam, po raz pierwszy zawołałem, powiedziałem: Jezus, jeśli Ty żyjesz, jeśli Ty nie jesteś wymysłem moherowych beretów, jeśli Ty nie jesteś wymysłem jakichś złoczyńców, tylko jesteś prawdziwym Bogiem i jeśli jesteś osobą, jeśli jesteś realny, tak jak oni mi mówili o Tobie, to ja Cię chcę poznać. Przyjaciele, to był pierwszy zwrotny moment w moim życiu. Od tego dnia zacząłem doświadczać rzeczy ponadnaturalnych. Zacząłem otrzymywać, za każdym razem jak wzywałem imienia Jezus, wiedziałem, że z jednej strony wiedziałem, że to On jest czysty, że to On jest święty. Ja, który całe życie dbałem o swoją opinię, dbałem o to, żeby ludzie mówili, że jestem okej, że jestem uczciwy. Zresztą też miałem takie zdanie na swój temat, że 90% mam uczynków mam dodatnich, a 10% złych, no bo każdemu się trafia, ale jeśli ten Bóg jest, to kiedyś doceni wszystkie moje starania i pójdę do nieba.
A teraz, kiedy wzywałem Jego imienia, z jednej strony zacząłem czuć potężną siłę, potężne bezpieczeństwo, ale z drugiej strony wiedziałem, że ja jestem brudny, a to On jest czysty. Nie wiedziałem, o co chodzi. Przyjaciele, dzisiaj już wiem, że spotkanie z Duchem Świętym, pierwsze spotkanie, to jest przekonanie o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Człowiek wie, że potrzebuje Jezusa. I kochani, przez jakiś czas sobie tak funkcjonowałem, ale za każdym razem, tak jak powiedziałem, kiedy wzywałem imienia Jezus, w moim życiu działy się ponadnaturalne rzeczy i pamiętam któregoś dnia, to jest 11 lat temu, wszedłem do łazienki mojego domu, usiadłem na sedesie i powiedziałem, ja wierzę, że to Ty, Jezus. Wierzę, że to Ty jesteś Bogiem. Wierzę, że umarłeś za moje grzechy. Wierzę, że wziąłeś na siebie winę, która była mi należna, to była moja wina. Wierzę, że wziąłeś na siebie karę, na którą ja zasłużyłem. Powiedziałem dalej, wierzę, że zmartwychwstałeś. I powiedziałem, przyjdź i mnie uratuj, bo nie chcę udawać. I zacząłem płakać. Siedziałem na sedesie i płakałem jak małe dziecko. Do tej pory zawsze zakładałem maski. Do tej pory zawsze udawałem silnego człowieka, bo wydawało mi się, że jak będę słaby, jak okażę jakąś słabość, to system tego świata mnie wypluje. Ale tego dnia na sedesie 11 lat temu, wołając do Jezusa, umarło moje ego. I wiecie co? Bogu to nie przeszkadzało. Nie przeszkadzało mu, że nie stoję na baczność. On patrzył na moje serce. Widział serce człowieka, który przez 33 lata szukał bezpieczeństwa, miłości i pokoju w różnych miejscach, ale który w końcu zrozumiał, że rozwiązaniem i odpowiedzią jest Jezus. Widział serce złamanego człowieka, złamanego egoisty. Moje ego tamtego dnia umarło. Powiedziałem, przyjdź i mnie uratuj. Nie chcę chodzić w maskach. Już nie chcę. Ty bądź Panem mojego życia. Przyjaciele. I wyszedłem z tej łazienki. Zupełnie inny. Wszystko było inne. Kolory były inne. Wiedziałem, że spotkałem się z Nim. Ludzie czasami mnie pytają, jak to można spotkać się z Bogiem? Ano można. To jest spotkanie, które jest dostępne dla każdego. I to jest spotkanie, które zmienia życie. I to nie chodzi o to, że teraz masz zrobić 1000 uczynków, rozdać kasę, zasłużyć na to, rozdać posiłki. Chodzi o to, że 2000 lat temu to Jezus zapłacił cenę zamiast ciebie. Dlaczego tak się stało, przyjaciele? Bo ludzie mnie pytają, ale dlaczego tak musiało być? O co wchodzi w tej historii? Kiedy Bóg stworzył ziemię, stworzył pierwszego człowieka, my go nazywamy Adamem. On się nazywał Isz.
Powiedział, niebiosa są niebiosami Pana, a ziemię daje synom ludzkim. Od początku to człowiek miał mieć bliską relację z Bogiem i panować na ziemi. Miał nią zarządzać. Bóg mówił, rozradzajcie się i rozmnażajcie i czyńcie sobie ziemię poddaną. Dał władzę na ziemi człowiekowi. I dał mu też pewien mandat. Człowiek mógł z tą władzą zrobić to, co chciał. I już ten pierwszy człowiek, już ten Isz, postanowił mieć nieco inną koncepcję od Boga. Ta mu się wydawała niewystarczająca do jego szczęścia. Posłuchał diabła i w ten sposób władzę, którą przekazał mu Bóg, przekazał diabłu. Od tej pory człowiek na ziemi zaczął być pod panowaniem diabła. I ludzie mówią często do mnie, to skoro ten Bóg jest miłością, skoro On jest wszechmogący, to czemu On nie strącił tego diabła i nie przywrócił wszystkiego do porządku? No właśnie zrobił tak. Tylko ludzie myślą po ludzku. Co On zrobił tak naprawdę? Skoro przekazał władzę człowiekowi, a człowiek przekazał władzę diabłu, mogą zrobić z nią co chce, to tylko człowiek mógł z powrotem odebrać władzę diabłu. Bo Bóg jest stały i niezmienny. On nie jest taki jak człowiek, że w zależności jak wiatr zawieje, tak chorągiewka się ustawia. Bóg taki nie jest. Jego słowo jest stałe. Powiedział, skoro daję ci władzę i daję ci mandat, żebyś zarządzał, to rób z tym, co chcesz. Oczywiście konsekwencje twoich wyborów i twoich czynów będą się wiązały jakby z twoim życiem. I teraz, co się dzieje dalej? Człowiek żyje na tej ziemi, jest pod panowaniem diabła. Jest napisane, nie ma ani jednego sprawiedliwego. Każdy człowiek zgrzeszył. I teraz ludzie mówią, o wiesz, tam każdy zgrzeszył. Zgrzeszył mój sąsiad morderca. Zgrzeszył tamten z drugiej klatki, bo on tam kogoś pobił, a tamten to alimentów nie płaci na trójkę dzieci. Ja tylko sobie trochę poplotkuję. Każdy zgrzeszył i jest winien jednego grzechu, chociażby jednego. Niezależności od Boga. Tego, przyjaciele, że jak budzimy się, jak rozpoczynamy dzień, jak planowaliście tu dzisiaj przyjechać, że Jezus nie był nikim szczególnym, że każde swoje plany, które robicie teraz na 2024 rok, oparte są na waszym ego, na waszych możliwościach, że nie ma tam miejsca, nie ma tam miejsca dla Jezusa. To jest ten grzech. I co Bóg robi dalej? Widząc to, że człowiek odsunął się od Boga, że tak naprawdę próbuje sobie tworzyć jakieś kolejne miejsca niezależności, jakieś nowe wieże Babel, postanawia raz na zawsze załatwić tą sprawę. Postanawia uratować człowieka. Więc schodzi sam na ziemię. Rodzi się jako człowiek, jako Jezus. Dorasta. Jezus dorasta normalnie. Uczy się, pracuje z Ojcem. Studiuje pisma i z tych pism dowiaduje się, że to On jest Mesjaszem.
Dowiaduje się, że to On ma zbawić świat. Przez wiarę idzie na krzyż. Przeżył to życie bez ani jednego grzechu. On jako jedyny człowiek. Kiedy ludzie, religijni ludzie i diabeł myśleli, że go pokonali, że go zniszczyli, on tak naprawdę jest świadomy tego, że jeden człowiek, on musi ponieść cenę za całą ludzkość, że musi zapłacić za ich grzech i wziąć na siebie winę. Kiedy diabeł też myśli, że pokonał Boga, a Jezus jest przybity do krzyża, Jezus wypowiada ostatnie słowa. Wykonało się. Co się wykonało? Wykonał się plan odkupienia ludzi. Nastąpiła potężna wymiana krzyżowa. Jezus nie wisi dzisiaj na krzyżu. Jezus nie jest pokonanym Bogiem, który przegrał na krzyżu i coś tam się skończyło. To był etap, konieczny etap, ponieważ od zawsze karą za grzech była śmierć. Więc za twój i mój grzech ktoś musiał umrzeć. I teraz albo człowiek przyjmuje przez wiarę zastępczą ofiarę Jezusa, albo niestety sam musi ponieść konsekwencje swoich decyzji, swoich błędów. I przyjaciele, Jezus, kiedy tam został zabity na tym krzyżu Golgoty, po 3 dniach wstaje z martwych. I teraz zadam to pytanie, bo ono jest kluczowe. Większość ludzi w Polsce mówi, jesteśmy chrześcijanami. Wiesz, ja nie muszę być taki hardkorowy jak ty, ja nie muszę tutaj stać i głosić. Zadaj sobie jedno pytanie. Czy wierzysz w to, że Jezus zmartwychwstał ciele? Zobaczcie, tu idzie człowiek, mędrzec tej ziemi. On mówi, że idźcie do kościoła z takimi rzeczami. Skąd on to wziął? Ze swojej głowy. Bo co powiedział Jezus? Podejrzewam, że świętował Boże Narodzenie. A co powiedział Jezus? A Jezus powiedział tak. To, co wam powiem na ucho, na dachach głoście. Publicznie. Jezus stawał w takich miejscach i mówił do takich ludzi jak On. Opamiętaj się, bo przybliżyło się do ciebie Królestwo Boże. Ale co jest znakiem tego czasu? Zatwardziałe serce. Każdy ma swoją koncepcję Boga. Ten człowiek też ma swoją koncepcję Boga. On ma swój opłatek, on miał swoje święta. Ale może się dzisiaj jeszcze narodzić na nowo. Jeszcze dzisiaj może się odwrócić od takiego podejścia. Jeszcze dzisiaj może zawołać do Jezusa i bez względu na to, jak żył do tej pory, czy był dobry, czy był zły, dzisiaj może zostać obywatelem nieba. Dlaczego? Bo bilet do nieba załatwił mu 2000 lat temu Jezus. Ludzie na niego pluli, ludzie się z niego śmiali, mówili: królu żydowski, ratuj się sam. Ale on był świadomy tego, co on robi. Był świadomy tego, co się dokonuje. Zapłacił cenę za ciebie. Dał siebie zamiast ciebie.
Część z was dostała prezenty teraz pod choinkę, na pierwszą gwiazdkę, jak to zwał. Część dostała, część nie. Ale ci z was, którzy dostaliście, przeanalizujcie swoje życie. Czy dostałeś kiedyś taki prezent, że ktoś oddał swoje życie zamiast ciebie? 2000 lat temu zrobił to Jezus. Ale dzisiaj, hej, weź, przestań. Weź, mam Netflixa. Weź, jest fajny program. Weź, jest fajna wycieczka, wiesz, teraz tam Zjednoczone Emiraty Arabskie mają taki fajny w ogóle, coś tam sobie polecę, coś tam sobie zrobię. Tak. Ale to Ewangelia jest mocą Bożą. Od 2000 lat ta prosta nowina, która dla prostaczków była przekazana, ta niewspółgrająca z intelektualnym rozwojem tej ziemi, ta prosta Ewangelia jest odpowiedzią na twoje życie. Więc wrócę do tego, co powiedziałem na początku. Nie jesteś w stanie zaplanować sobie zwycięskiego życia na każdym odcinku, żyjąc bez Jezusa. Coś tam ukręcisz, coś tam sobie zbudujesz. I mówię wam to z perspektywy człowieka, który naprawdę miał większość rzeczy, za którymi ten świat goni. Kasę i rzeczy materialne. Ale pustki w sercu nie zalepisz. Nie zalepisz pustki w sercu. Możesz sam siebie oszukiwać. Możesz wejść w kwestię systemu wsparcia. Możesz powiedzieć, nie, mnie to nie dotyczy. Ha, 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 jakiś świr stał na rynku Kościuszki. Ja sobie jutro zrobię pół litra i ze mną jest wszystko okej, bo mam 100 tysięcy na koncie. Możesz tak zrobić. Masz do tego prawo. Ale stań raz w szczerości. Podsumuj swoje życie. Czy jak byłeś dzieckiem, kiedy większość chłopców chce być bohaterami, a większość dziewczynek chce być księżniczkami, czy to się zmaterializowało w twoim życiu? Ludzie mówią, o nie, wiesz, to takie naiwne było. Taka przyszła proza życia, chodzi o to, żeby przetrwać. Nieprawda. Nieprawda. Ludzie zgubili istotę życia i dlatego tak zaczęli funkcjonować. Jezus na krzyżu Golgoty, tak jak wam powiedziałem, tam nastąpiła potężna wymiana krzyżowa. Jednym z elementów jest to, że Jezus tam został zabity, aby każdy miał dostęp do życia wiecznego. Inne elementy były takie, że... No teraz ja mówię. Inne elementy były takie, że wziął na siebie wszelką chorobę. Słyszeliście o tym? Że w ranach i sińcach Jezusa jest dzisiaj uzdrowienie. Że jeśli ktokolwiek z was choruje dzisiaj, nieważne, lekarze robią swoje, dają ci tam recepty, dają ci diagnozy, mówią, że to jest choroba na zawsze albo coś.
Co roku przybywa lista nowych chorób. Mówi się, to są cywilizacyjne. A ja chcę ci powiedzieć, skonfrontować cię z tym. 2000 lat temu na krzyżu Golgoty Jezus rozchorował się każdą chorobą. Czy w to wierzysz? Bo to jest zapisane w twojej Biblii. To jest zapisane w tej książce, którą być może dostałeś czy dostałaś na pierwszą komunię świętą i gdzieś tam leży sobie zakurzona. Czy w to wierzysz? Czy w to wierzysz? Przyjaciele, jesteśmy tutaj od kwietnia zeszłego roku regularnie. Głosimy Ewangelię, uzdrawiamy chorych, uwalniamy zniewolonych. Jeśli tutaj dzisiaj ktoś z was jest chory, kto potrzebuje uzdrowienia, podejdź do nas. Położę na tobie ręce. Położę na tobie ręce. Nakażę chorobie odejść w imieniu Jezusa i odejdziesz zdrowy. Dlaczego? To nie moja zasługa. To nie jest to, że ja jestem wyjątkowy. Ja po prostu uwierzyłem w to, co 2000 lat temu zrobił Jezus. On powiedział tak. A ci, którzy uwierzą we mnie, większe rzeczy niż ja czynić będą. Sprawdź w swojej Biblii. Powiedział, że chorych uzdrawiajcie, zniewolonych uwalniajcie, umarłych wskrzeszajcie. Ewangelia jest mocą Bożą. Mocą Bożą. Człowiek, kiedy rodzi się na nowo, zostaje wypełniony mocą Ducha Świętego. Tego samego Ducha Świętego, który wskrzesił Jezusa z martwych. Jak chcesz zaplanować ten przyszły rok? Jak chcesz go przeżyć? A właśnie jest czas na zmianę. Jest czas na zmianę. Aj tam, też tak mówiłem. Nikt ci nie zabierze wolnej woli. Nikt nikomu z was nie zabierze wolnej woli. Nie zrobicie tego dla nikogo innego. Decyzję o zmianie możecie podjąć tylko dla samego siebie. Przez 33 lata byłem najmądrzejszym egoistą tego świata. Uważałem, że nie potrzebuję. Ale moje ego złamało się wskutek spotkania z Bożą mocą. Wskutek osobistego doświadczenia. Dzisiaj z perspektywy blisko 12 lat nie zamieniłbym się z nikim na moje życie. Od 12 lat doświadczam Bożej mocy w różnych dziedzinach mojego życia. Byłem przedsiębiorcą, jestem przedsiębiorcą, ale jestem dużo bardziej skuteczniejszy. Moje małżeństwo, nasze małżeństwo wzrosło o nie wiem ile poziomów. Kiedyś to tylko chcieliśmy dobrze tam powypadać, ale każdy z nas szukał swego. Dzisiaj kocham i potrafię też być kochanym. Jak chcesz przeżyć swoje życie? A może inaczej, gdzie chcesz je przeżyć? Z perspektywy wieczności i z perspektywy tego życia tutaj. Bo już tu na ziemi możesz doświadczać nieba. Już to dzisiaj, bo kiedy narodzisz się na nowo, twój duch będzie już ponad tą ziemią. Ale ty tutaj, z perspektywy odrodzonego z Bożego Ducha człowieka, możesz niszczyć dzieła diabła. Możesz zwyciężać każdego dnia. To nie są baśnie Andersena.
Czego chcesz? Zadaj sobie to pytanie. Czego chcesz? Czego chciałeś od Mikołaja? Może tak. Co planujesz? Nie buduj na piasku. Nie buduj na kruchym fundamencie. Kasy, używek, lęku, depresji, starań, zasługiwania i egoizmu. To piasek. Każda budowla wznoszona na tym musi się rozlecieć. Nie potrzeba do tego tornada. Wystarczy mały wietrzyk i wiesz o tym. Bo wiesz, ile razy w życiu ci było źle. Ile razy w życiu wołałeś, o co chodzi. Nie buduj na piasku. Nie buduj na tych pospolitych rzeczach. Nie buduj. Budowałem. Budowałem. Wydawało mi się, że mam piękny dom, że mam pałac. Ale był zbudowany na piasku, bo ja byłem zbudowany na piasku. Nie było żadnego silnego fundamentu w moim życiu, bo nie znałem Jezusa. Ale dzisiaj jestem po to, żeby ci powiedzieć, możesz zmienić swoje życie. Dzisiaj, bez jakiegokolwiek uczynku. Zbawienie jest za darmo. To jest Boży dar. Bóg dał zbawienie człowiekowi za darmo. Człowiek może je przyjąć lub odrzucić. Decyduje w swoim sercu. Zazwyczaj jednak ciasnota jest w sercach ludzkich i dlatego ludzie mają inne koncepcje. Nie da się tego obejść. Nie da się wymyśleć innej drogi do nieba. O, ja nie przez Jezusa, ja przez dobre uczynki. Ja przez to, że humanizm panuje w moim życiu, jestem dobrym człowiekiem, wszyscy mnie lubią, a teraz nawet nie wiesz, ile prezentów rozdałem do domów dziecka na te święta, to ja pójdę do nieba. Nie pójdziesz. Chociażbyś miliardy wpompował w domy dziecka, a nienawidził w swoim sercu Jezusa, nie był z Nim pojednany. Nie pójdziesz do nieba. Bo Bóg nie jest moralny. On powiedział, cnoty ludzkie, sprawiedliwość ludzka są jak brudna, splugawiona szmata. Ale diabeł usypia ludzi w tym myśleniu. Będę dobry, coś tam zrobię, poprawię swoje poczucie zasłużenia na coś. Ale w wielu miejscach Jezus i Jego pierwsi uczniowie później wypowiedzieli się, zbawienie jest przez wiarę, przez decyzję. Wierzysz w to, że umarł za twoje grzechy i zmartwychwstał w ciele? Czy chcesz, żeby był Panem, twoim Panem i twoim Zbawicielem? Osobistym Panem i osobistym Zbawicielem. Jeśli tak, będziesz uratowany. Będziesz uratowana już dzisiaj. To jest ratunek dla każdego człowieka, dla dobrych i złych, bogatych i biednych, dla przestępców, lalusiów, dla wszystkich. Nie ma znaczenia, bo każdy potrzebuje pojednać się z Bogiem, a Bóg w Chrystusie świat ze sobą pojednał. Przyjaciele, mądrych rozważań wam życzę. Mądrego bilansu. Niech w efekcie ten bilans zaprowadzi was do życia, a nie do wiecznej śmierci. Amen.
Amen.